Witam. Fajny grzybek. Udało się namierzyć. Nadrewnowy, a mianowicie żagiewka wielkopora. Grzyb sapro, saprotroficzny, występujący na drzewach i krzewach liściastych. Jest grzybem niejadalnym, dość rzadkim. No i tak właśnie się prezentuje. Żagiewka wielkopora. Kilka metrów dalej trafiły się uszaki bzowe, grzyby jadalne. Mamy dwudziestego czwartego maj. W większości kojarzą się raczej z porami zimowymi, ale jak widać dobrze się mają po ostatnich opadach, chłodach, a grzyby te występują cały rok. Uszaki bzowe. Przejdę się tym, tymi krzaczorami, może jakieś ładniejsze te żagiewki spotkam, a jak nie, to takie tylko info, że uszaki bzowe jak najbardziej do znalezienia Nie będę zbierał, bo ogólnie jestem na działce. Tylko tak wstąpiłem w krzaczory obok popatrzeć. A przez ostatnie dni cały czas pada. Jak się zrobi troszkę ładniej, to podlecę, popatrzę do lasu. Do następnego lub pozdrawiam. Kolejne spotkane żagiewki. Wielka pora. Na tym patyczku akurat startują. Takie mikrusy. Żagiewka wielka pora. Do następnego. Kolejne małe żagiewki startujące. Bardzo dużo uszaka jest teraz. Jeśli jacyś amatorzy są, to polecam się wybrać. A ja jutro akurat rosołu miał nie będę, także dzisiaj tego nie zbieram. Ale w rosole polecam. Bardzo dobre. A tu kolejne żagiewki wielkopore startujące. Pozdrawiam. Są i kolejne żagiewki wielkopore. To taki ping-pong. Tam są następne.
Tutaj. I tu kolejne. Tu jedną widzę. Tak jak widać, sporo tego tutaj rośnie. Tu już takie starsze. I tu jeszcze widziałem takie też starsze owocniki. To pokażę. Starsze, jaśniejsze, bardziej żółte. A od spodu tak się prezentują. Żagiewka wielkopora. Zaciekawiły mnie te grzybki. Robię sobie zdjęcia. A tu dżownica wychodzi zaraz obok nich. Takie akcje. A te grzybki niestety nie mam pojęcia, co to może być. Mikrusy jakieś.
Tak to wygląda. No ciekawe. Gdyby ktoś wiedział, co to może być, mógłby napisać w komentarzu. Na patyczku mikrusowe grzybki. Na telefonie nie widać, ale tak jak patrzę na nie tutaj, bardziej są czerwonawo-różowe niż tak jak na telefonie pomarańczowe. Takie mikrusy. No to robię dalej zdjęcia. Pozdrawiam. Coś, co nieco udało mi się namierzyć. Podejrzewam mitróweczkę błotną, że w końcu udało się namierzyć. Takie małe grzybki. Jednak to wszystko dopiero startuje. I trzeba będzie za parę dni podejść i sprawdzić, czy to na pewno to. Przejdę jeszcze tym potoczkiem. Kawałeczek. Może tam, gdzie więcej światła było, może coś uda się namierzyć. Ale gdyby to było to, to byłoby super znalezisko. Pierwsze w życiu mitróweczki błotne. Mam nadzieję, że to będzie to. Także super.
No nic, trzeba iść dalej i sprawdzić, czy nie ma czegoś większego. Tam, gdzie więcej światła pada. Bo tutaj jednak w cieniu wszystko jest. No i ostrości też nie złapię. Ciężko będzie. No ale mam nadzieję, że to będzie to. Za kilka dni na pewno tu podejdę i sprawdzę. Teraz będę miał tydzień nocek, to będzie na to czas. Pozdrawiam.